Witam serdecznie w dzisiejszym filmie. Dzisiaj pokażę, jak za pomocą takiego zwykłego systemu ostrzącego do noży można naostrzyć tomahawka czy nawet zwykłą siekierę, a więc zapraszam. Pierwszym krokiem, jaki musimy wykonać, to skompletować wszystkie narzędzia. Oprócz tego systemu ostrzącego będzie potrzebny nam taki zwykły zacisk oraz narzędzie, które będziemy chcieli zaostrzyć. Zacznijmy od tego, że musimy tutaj przygotować ten system właśnie pod takie ostrzenie. Jak wiecie, składają się one z takich dwóch elementów, które są ze sobą złączone za pomocą takiego krzyżaka, który znajduje się tutaj. Musimy to rozkręcić i rozdzielić to na dwie części. Będzie nam potrzebna ta bez tego tutaj gwinta. I teraz czas na zamocowanie tego w naszym tomahawku za pomocą zwykłego zacisku. Najlepiej właśnie takiego małego. Przymierzamy tutaj mniej więcej, jak to wygląda. I teraz ważne, żeby po tej stronie był ten element, z którego już nic nie wystaje, a pod spodem może być właśnie ta tu śruba. To musimy przykręcić dość mocno, ponieważ kąt musi być cały czas ten sam i to się nie może w żaden sposób przemieszczać. Ok? I teraz czas na to, żeby wybrać kąt, pod jakim będziemy ostrzyli. Ja akurat ostrzę teraz pod kątem 23 stopni, gradacją 480. Warto jeszcze sobie tutaj ten kamień zmoczyć takim olejkiem do ostrzenia. I teraz dosłownie kilkanaście razy możemy tutaj przejechać po głowicy. Mniej więcej wydaje mi się niż 30 razy powinno wystarczyć. I po drugiej stronie robimy dokładnie tak samo. Musimy to odkręcić i po prostu najlepiej właśnie jeszcze tutaj sobie zaznaczyć jakimś długopisem miejsce, w którym kończył się ten uchwyt, żeby po tej i po tej kąt 23 stopni był tym samym kątem. No i jak widzieliście, ostrzenie takiego zwykłego tomahawka, w którym ta, powiedzmy, głowica nie jest taka gruba, jest dość łatwe i nie wymaga jakichś większych wysiłków. Ale jeżeli kogoś interesuje, jak zaostrzyć taką zwykłą siekierę, to też to pokażę. Może się to wydawać nieco bardziej skomplikowane, ponieważ no, porównajcie sobie grubości tego, ale jest to wykonalne. Znowu tak jak w poprzednim przypadku musimy zamocować ten system, tylko jak widzicie, siekiera jest tutaj od najgrubszej do coraz węższej. Musimy go zamontować w tym miejscu, gdzie jest jeszcze prosty, ponieważ jeżeli zamontujemy to tutaj, to się będzie cały czas ześlizgiwać i nici z ostrzenia. Tutaj faktycznie może już się przydać nieco większy ten zacisk. Ja się jeszcze postaram jakoś tym wykombinować.
Siekierę tej, szczerze mówiąc, nie będę jej ostrzył, bo krawędź tnąca jest już tak zniszczona, że zajęłoby to naprawdę kilka godzin. Ale wam pokażę, że da się. I tak jak widzicie, no jest to zamocowane, tutaj wisi w powietrzu, ale tym na razie się nie przejmujcie. Teraz znowu musimy wybrać kąt, pod jakim będziemy ostrzyć. Tutaj ta krawędź jest całkowicie zniszczona, więc wezmę jak najniższą gradację, 360. I tutaj no, wydaje mi się, że kąt 23 stopni też ujdzie. I jak zwykle tym olejkiem lepiej to zwilżyć. Przede wszystkim te wiórki z głowni nie będą nam się wszędzie walały, jedynie się zbiorą wokół tych elementów. No i teraz tak ostrzymy. Gdybym ja chciał to doostrzyć, powiedzmy, do jakiegoś znośnego stanu, to zajęłoby to naprawdę kilka godzin, bo widzicie, w jakim stanie jest ta krawędź tnąca. Jak widzieliście, za pomocą takiego zwykłego systemu ostrzącego do noży, bez problemu, w bezpieczny i szybki sposób możemy zaostrzyć sobie tomahawka, siekierę lub inne narzędzie tego typu. Ja jak zwykle zapraszam Was na mojego Facebooka, Instagrama. Lajkujcie, komentujcie, cześć, no i do zobaczenia.